Chciałem zwrócić Waszą uwagę na niesamowicie numerologiczną cenę w stylu 6,99. Mogło być 666 albo 999 albo 997 albo 112. Ulubiony numer. A dzisiaj eksplorujemy temat pieczarek, nie skwarek. Jak ktoś jest głuchy albo głupi, to mógł usłyszeć, że babka jest z pieczarkami, jak jest normalny, a jak jest głuchy albo głupi, to usłyszał, że ze skwarkami. Skwarą skwarki głodnym na myśli, a ja polecam wegetarianie zdrowie, szczęście bez uzależnień. I nowy wystrój. Hokus pokus strefy gastronomicznej w Galerii Białej. Przypominam, tam za oknem sztuczna wyspa dla ptaków, tereny zielone, Galeria Biała, nazwa rzeki Biała. Nie polecam za to luksusów Magdy Gessler, chyba że sprzedaje złote sztućce za 9,99 w Biedronce, bo to jest dobra cena.